Kiba układu nerwowego, objawy i leczenie. Kiba układu nerwowego przebiega mo-r-nie, czasami jej rozpoznanie bywa trudne. Pierwotnie u pacjenta z kip układu nerwowego mo-e by podejrzewany na przykład. Kiba OUN daje się skutecznie leczy, terapii na le kreska Y jednak w dra kreska a szybko powstałych zmian w układzie nerwowym nie da się bowiem cofn. Kiba układu nerwowego kiba OUN pojawia się zwykle po 10-20 latach trwania nieleczonej choroby. Tak jest najczęściej, jednak kreska E do kibowego zajcia struktur układu nerwowego doj tak naprawdę mokreska E w dowolnym momencie od zaka kreska enia krtkiem bladym. Istnieją czynniki, które przyspieszają wystąpienie kiby OUN. Za jeden z głównych takich aspektów uznaje się jednoczesne chorowanie przez pacjenta na AIDS lub zaka kreska E nie wirusem HIV. Wydawałaby się mogło, kreska E kiba obecnie nie jest U kreska CZ to spotykana nic bardziej mylnego. Zarówno od neurologów, jak i od dermatologów uzbysze kreska na to, kreska E obecnie odnotowuje się w RCZ coraz WKZ ilo przypadków zachorować na KIP. Kiba jest chorob bakteryjn, który wywołuje KRtek blady, Treponema pallidum. Do zaka kreska enia dochodzi na skutek kontaktów płciowych i rzeczywiście pierwsze objawy tej choroby zwykle umiejscowione jest w obrębie narządów rozrodczych, jednak kreska E nie zawsze tak jest. Kiba szczególnie nieleczona miewa tendencję do zajmowania różnych układów organizmu, w tym równie kreska układu nerwowego. Kiba OUN, rodzaje kibowe zaka kreska E nie układu nerwowego przebiega mokreska E całkowicie bezobjawowo. W takiej sytuacji odchylenia mok co prawda by wykrywane w badaniach laboratoryjnych, jednak kreska E pacjenci z bezobjawow kipoun nie doświadczaj w tym czasie kreska adnych dolegliwości. Ten rodzaj choroby rozwija się zwykle w ciągu kilku pierwszych tygodni od zaka kreska enia krtkiem bladym.
Inną postaci kiby OUN jest kiba oponowa. W jej przebiegu dochodzi do zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, któremu towarzysz zwykle ogniskowe objawy neurologiczne, jak na przykład ataksja czy pora kreska enia nerwów czaszkowych. Kiba oponowa rozwija się po kilku tygodniach, a czasami po kilku latach infekcji krtkowej. Ogólnie szacuje się, kreska eta posta kiby OUN występowa kreska EU nawet 30 nieleczonych pacjentów z KIP. Groźniejsza odmiana tej postaci schorzenia, czyli kiba oponowo-naczyniowa, statystycznie rozwija się u około 10 pacjentów z KIP-OUN. Zagrożenie związane z KIP oponowo-naczyniow wynika z tego, kreska E pacjenci z tym problemem znajdują się w grupie zwiększonego ryzyka wystąpienia udaru mózgu. Znacznie później ni kreska po kreska ej wymienione problemy, bo po nawet 20-30 latach chorowania na KIP, pojawia się mok inne rodzaje kibowego zajcia orodkowego układu nerwowego, czyli widy rdzenia i pora kreska e nie postpójce. Widym rdzenia określa się stan, w którym dochodzi do degeneracji oraz demielinizacji w obrębie sznurów tylnych rdzenia kręgowego oraz w obrębie korzeni nerwowych. Pacjenci z widem rdzenia borykają się z takimi problemami, jak silne i napadowe bóle, określane jako strzelajce, ataksja oraz zaburzenia czucia. Pora kreska e nie postpójce jest z kolei stanem, do którego doprowadza przewlekłe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i mózgu, skutkujące zaburzeniami czynności kory mózgowej. W przebiegu pora kreska enia postpójcego dochodzi do zmian zachowania pacjentów, mokoni stawa się apatyczni lub odwrotnie, wyjątkowo euforyczni. Oprócz tego u chorych pojawia się mok równie kreska urojenia czy te kreska cechy sugerujące rozwój jakiego zaburzenia odpiennego. Kiba OUN, objawy. Ogólny zarys objawów, który kreska E pojawia się w kreska typach kiby OUN, przedstawiono po kreska E.
W każdym z nich chorzy doświadcza mógł jednak równie kreska i innych objawów kiby OUN, którymi mógłby bóle głowy, zawroty głowy, zaburzenia słuchu, zmiany osobowości, zaburzenia zachowania, osłabienie odruchów, zaburzenia nastroju w postaci jego obniżenia czy podwyższenia, nietrzymanie moczu czy nietrzymanie stolca, hipotonia, zmniejszenie napięcia mięśniowego, zanik nerwu wzrokowego i związane z nim zaburzenia widzenia, napady drgawkowe, zaniki mięśniowe, sztywno karku, nudność i wymioty, dezorientacja, zaburzenia koncentracji, doktor kreska enia przykurcze mięśniowe. Kiba OUN. Diagnostyka. W diagnostyce kiby OUN wykorzystywane jest przede wszystkim badania laboratoryjne SB-C do wykrywania zakażenia krtkiem bladym. Oznaczenia wykonywane mogły zarówno na drodze badania krwi pacjenta, jak i drog oceny, pozyskanego poprzez punkcję ldzwiow, płynu mózgowo-rdzeniowego. Wykorzystywane jest zarówno odczyny niespecyficzne, czyli takie badania, jak VDRL czy USR, a tak kreska e specyficzne testy w kierunku kiby, którymi jest FTA-ABS, TFA czy TPI. Zanim jednak pacjent zostanie skierowany na badania laboratoryjne, najpierw przeprowadzane jest badanie neurologiczne. Jak już kreska wspominano, kiba OUN kreska e rozwija się nawet po kilku dekadach od pierwotnej infekcji, dlatego te kreska właściwe rozpoznanie tego schorzenia kreska e po prostu stwarza trudności. Poza wspomnianymi już kreska wcześniej odchyleniami neurologicznymi, u pacjentów z kiboun spotykany kreska e tak zwany. Nie jest to odchylenie specyficzne dla kiby, spotykane kreska e by ono bowiem równie kreska u chorych na stwardnienie rozsiane czy na neuroborelioz, kreska e ono jednak naprowadza lekarzy ku rozpoznaniu kibowego zajcia układu nerwowego. Objaw Argylla Robertsona polega na tym, kreska e źrenice pacjenta jest wskie, reagują one prawidłowo na zbie kreska no i nastawno, nie występuje jednak jeden z fizjologicznych odruchów, czyli reakcja źrenicna, diadbo. W diagnostyce kiby OUN wykorzystanie znajduje równie kreska badania obrazowe.
Zazwyczaj pacjenci kierowani jest na tomografię komputerów czy na badania metod rezonansu magnetycznego. Dzięki takim badaniom obrazowym wykrywane mogły na przykład zaniki tkanki nerwowej czy te kreska ogniska niedokrwienne. Przy podejrzeniu kiby OUN diagnostyka bywa niezwykle rozległa, co wynika między innymi z konieczności wykluczenia innego mokreska liwego podbokreska a występujących u pacjenta objawów. Diagnostyka rukreska-nicowa mokreska e przebiega u rukreskanych chorych odmiennie, najczęściej kipounale kreska Y jednak rukreska-nicowa ze schorzeniami psychiatrycznymi, np. z otpieniami czy ze schizofrenii, ze stwardnieniem rozsianym i neuroborelioz. W leczeniu kiby OUN stosowane są antybiotyki z grupy penicylin. Podawane są one zwykle dominiowo, czas trwania kuracji standardowo wynosi 10-14 dni. Czasami pacjentom z kibowym zajciem układu nerwowego podaje się równie kreska inne preparaty, takie jak na przykład kiba-OUN. Rokowanie nie u każdego pacjenta z KIB dochodzi do zajcia układu nerwowego. Największe ryzyko wystąpienia takiego zjawiska występuje wtedy, kiedy u pacjenta nie jest wdrożone leczenie kiby. Jeżeli jednak u chorego dojdzie do kiby OUN, to kluczowe znaczenie ma czas w przypadku chocia kreska by kiby oponowej szybkie rozpoczęcie podawania pacjentowi antybiotyków mokreska e pozwoli na uniknięcie wystąpienia utrwalonych powikłań neurologicznych infekcji krtkowej. Niektóre problemy, takie jak widerdzenia czy pora kreska e nie postpuj C, rozwijaj się po wielu latach chorowania na KIB. U pacjentów z takimi problemami leczenie antybiotykami równie kreska jest wdra kreska ane, jednak kreska e nie jest mo kreska liwe doprowadzenie do cofnięcia się zmian w układzie nerwowym, do których doszło na skutek kiby OUN. Najgorsze rokowania dotyczy pacjentów cierpiących jednocześnie na kipoun i na zaka kreska e nie wirusem HIV lub na AIDS.
W ich przypadku do zajcia układu nerwowego w przebiegu kiby dochodzi zdecydowanie szybciej, oprócz tego odnotowywano już przypadki takich pacjentów, u których odpowiedź na leczenie penicylinami bywa mniejsza niż u osób z prawidłowo funkcjonującym układem odpornościowym.